Cześć wszystkim, z tej strony Żenia, jesteśmy w sklepie Hookahteka i dziś porozmawiamy o pielęgnacji i konserwacji szyszy oraz akcesoriów. Opowiem Wam, jak szkodliwa może być brudna fajka, jak poprawnie ją czyścić i jak często należy wymieniać akcesoria. Znalazłem badanie, w którym porównano ilość niebezpiecznych bakterii w nowej szyszy, a także umytej i nieumytej fajkach po rozpaleniu. Powiem szczerze, że nie zdawałem sobie sprawy, jakie mikroby zostają w szyszy i ich ilość nawet w umytej fajce mnie przeraziła. Wśród niebezpiecznych bakterii, które znaleziono na różnych elementach szyszy, były gronkowiec złocisty, bakterie z grupy coli, grzyby pleśniowe i drożdże podobne. Największa koncentracja tych bakterii była w dzbanie na linii wody, w dolnej części rurki zanurzeniowej oraz na dyfuzorze, na górnej rurce korpusu, a także w trudno dostępnych miejscach, takich jak odpowietrzniki i kulki. Cieszę się, że po kilku latach palenia szyszy żadna z tych bakterii mnie nie dotknęła. Chyba, nie wiem, mam nadzieję, że Was też. Jednak ryzyko zostaje, ale mam kilka uwag do tego badania. Po pierwsze, badania zostały przeprowadzone we współpracy z producentem środków dezynfekcyjnych do szyszy, więc raczej są dalekie od obiektywności. Po drugie, warto byłoby porównać ilość niebezpiecznych bakterii w szyszy z ilością tych bakterii na przykład w kuchni, na blatach, gąbkach, ścierkach. Wiadomo, że człowiek nie może żyć w sterylnych warunkach, ale rozbieżność pomiędzy ilością mikrobów w dokładnie wyczyszczonej szyszy i nieumytej fajce po jednym paleniu jest zbyt duża, żeby to lekceważyć. Dlatego w tym filmiku skupię się na tym, jak poprawnie wyczyścić fajkę i kiedy zwykła konserwacja już nie pomaga i trzeba wymienić jakiś element. Zaczniemy od akcesoriów do pielęgnacji. Mamy tutaj wyciory do dzbana oraz korpusu. Do dzbana osobiście korzystam z tych dwóch wyciorów. Ten zwykły używam do codziennego czyszczenia, dobrze sobie radzi z małym nalotem i osadem. Drugi wycior, giętki, jest niezbędny do wyczyszczenia dużego nalotu, który powstaje po kilku paleniach, jeżeli nie czyściliśmy dzban z tym zwykłym wyciorkiem. Nalot powstaje tutaj, po linii wody. I tak jak wspomniałem, właśnie na tym obszarze jest jedna z największych koncentracji niebezpiecznych bakterii. Dzban należy myć po każdym paleniu ciepłą wodą, nie gorącą, bo wtedy szkło może pęknąć. Czy potrzebne są jakieś specjalne środki? Czasem tak. Według mnie najlepszym wyborem będzie szmandwek. Proszek, który świetnie usuwa nalot i zapachy po paleniu. Wystarczy dodać dwie małe łyżeczki na 1 litr wody, pozostawić na 5 minut i wyczyścić tym płynem i wyciorkiem szkło.
Drugi bardzo dobry środek to Nilitex. Jego największą zaletą jest to, że pasuje do wszystkich rodzajów powierzchni. Szkła, stali, aluminium, miedzi, drewna, plastiku, silikonu. Podczas gdy na przykład szmalcwek nie możemy używać do aluminiowych elementów, ponieważ zajdzie wtedy reakcja chemiczna, która uszkodzi materiał. Z Nilitexem uzyskamy również efekt dezynfekcji i bezpieczniejsze palenie. Środek super sobie radzi z zapachami po poprzednich nabiciach i jest w stanie wyczyścić nawet aromat panrasa czy podwójnego jabłka, przy tym nie dodając jakiegoś swojego aromatu, ponieważ środek jest bezzapachowy. Specjalne środki do pielęgnacji służą jeszcze do przedłużenia trwałości materiałów, więc jeżeli będziemy regularnie używać ich do czyszczenia szyszy, będzie ona dłużej służyć i nie straci na atrakcyjności. Pozbawi to też konieczności wymiany niektórych elementów. Jeżeli jesteście przerażeni tą całą pielęgnacją, to pomyślicie o tym, że kupno nowej fajki, jeżeli ta się zepsuje, będzie Wam więcej kosztowało. A do tego wszyscy chcemy cieszyć się czystym, intensywnym smakiem i zminimalizować zagrożenie dla zdrowia. Jak używać Nilitex do mycia dzbana? Ten środek jest w postaci gęstego żelu, więc jest dosyć ekonomiczny. Wlewamy wodę do dzbana na 2-3 cm, dodajemy 2-3 krople płynu i mieszamy, aby pojawiła się piana. Jeżeli dłuższy czas nie myliśmy dzbana ze specjalnym środkiem, odstawiamy na 3-5 minut. Bardzo ważne dać te kilka minut na to, aby roztwór pozbył się bakterii. Po odczekaniu dokładnie wyczyszczamy cały dzban za pomocą wyciora. Na koniec należy dobrze przepłukać dzban, żeby nie pozostało piany i gotowe. Dzban wygląda jak nowy. Specjalnie przez ostatnie kilka paleń nie myłem dzbanów, żeby efekt przed i po był jak najbardziej zauważalny. I powiem szczerze, że jestem zachwycony z tych obu środków do czyszczenia i nie ma zapachu. Dzbany czyste, przechodzimy do korpusów. Raz na 5-10 paleń polecam rozkręcić wszystkie elementy, górną i dolną rurkę, adaptery, dyfuzor i umyć każdy oddzielnie. Proces czyszczenia korpusu wygląda podobnie do dzbana. Dodajemy 2-3 krople Nilitexu na wycior albo bezpośrednio do korpusu, czyścimy wyciorem i zostawiamy na 2-3 minuty. Płukamy do momentu, aż woda będzie przezroczysta i gotowe.
Na koniec należy dobrze wysuszyć wszystkie elementy. Można włożyć kawałek ręcznika papierowego w rurkę i zostawić do wyschnięcia. Wracając do badania, przypomnę, że najwięcej bakterii jest w sercu fajeczki i odpowietrznikach. Pokażę Wam patent, jak łatwo można to wyczyścić. Rozkręcamy serce, oczywiście w miarę możliwości, bo moja fajeczka nie uwzględnia takiej możliwości. Wyciągamy kulki. Kulki można przepłukać w wodzie, dodając parę kropli środku do czyszczenia. Teraz bierzemy patyczki higieniczne, albo można też pożyczyć u dziewczyny taką szczoteczkę do brwi czy rzęs i tym jest najłatwiej wyczyścić wszystkie trudno dostępne otwory. Jeżeli chodzi o pielęgnację pozostałych elementów, to od czasu do czasu polecam dokładnie czyścić wąż, bo silikon z czasem wchłania zapachy. Jeżeli regularnie palicie sziszę, to można raz na miesiąc, dwa porządnie umyć wąż w taki sposób. Do głębokiego naczynia z wodą dodać Militexu, wymieszać i zostawić w tym roztworze na kilka godzin. Następnie dokładnie przepłukać w taki sposób. Warto też dodać, że wąż należy wymienić raz na pół roku, bo z silikonu najtrudniej wyczyścić wszystkie zabrudzenia i zapachy w porównaniu do stali i szkła. A poza tym nie możemy sięgnąć na przykład wyciorem do środka. Co robić z cybuchem? Musicie przyzwyczaić się do tego, że cybuch po kilku paleniach nigdy nie będzie wyglądał jak nowy i to jest ok. Zostaje przypalona melasa, listki tytoniu. Jakąś część zabrudzeń można wyczyścić z Militexem i tylną stroną gąbki do mycia naczyń. Ale lepiej się sprawdzi taka specjalna szczoteczka, która ma metalowe włosie. Dzięki temu pomaga pozbyć się przypalonych resztki tytoniu. A co jeżeli melasa zaczyna spływać z cybucha? Chyba widzieliście porady, jak można gotować czy wypiekać cybuchy.
Nie róbcie tego, proszę. Gotowanie oczyszcza cybuch od wsiąkniętej melasy, ale ponownie otwiera pory, więc po kilku paleniach cybuch znów zaczyna przeciekać. Zapamiętajcie proszę, że cybuch jest przede wszystkim akcesorium i częścią zamienną. Poza tym nie kosztuje jakiś majątek, więc od czasu do czasu po prostu musicie je wymieniać. Żeby przedłużyć trwałość cybucha, zapobiegajcie drastycznym zmianom temperatury. Po paleniu dajcie cybuchowi wystygnąć, a dopiero później zabierajcie się za mycie. Proces czyszczenia nakładki jest bardzo podobny do cybucha, tylko z jedną kluczową różnicą. Najlepiej zminimalizować kontakt nakładki z wodą, ponieważ kalout jest wykonany z aluminium. Może szybko zardzewieć i stracić początkowy wygląd. Więc polecam ograniczyć się czyszczeniem za pomocą szczoteczki, nawet na sucho.
Would you come with me and run away?
Co robić w sytuacji, gdy nie mamy specjalnych środków do czyszczenia i wycioru? Z pomocą przychodzą rzeczy, które zawsze mamy pod ręką w kuchni. Aby wyczyścić nalot w dzbanie, można użyć kwasu cytrynowego. Dodajemy jedną, dwie łyżeczki do wody w dzbanie, odstawiamy na parę minut. Jeżeli mamy wycior, to czyścimy tym płynem z wyciorem. Jeżeli wyciora nie ma, można wsypać do wody w dzbanie ze 100 gram ryżu i kilka minut mocno trząść, dopóki nie zejdzie nalot. Ryż jednak nie poradzi z dużym nalotem, ale nalot po kilku paleniach na spokojnie wyczyści. Fajnym sposobem na dokładne wyczyszczenie fajki jest parownica, ale zdaję sobie sprawę, że raczej mały odsetek osób ma to urządzenie w domu. Jest to bardziej wyjście dla shisha barów, gdzie fajek jest dużo i to się opłaca. Tylko żeby uzyskać pożądany efekt, musimy czyścić każdy element parownicą przynajmniej w ciągu 2-3 minut. Zamiast parownicy stalowe elementy sziszy można wrzucić do wrzącej wody na kilkanaście minut. Wrzątek jest w stanie zabić większość niebezpiecznych bakterii, więc też jest to spoko opcja. A co w przypadku mycia fajki i akcesoriów w zmywarce? Po pierwsze, na pewno nie wrzucamy dzbana do zmywarki, ponieważ pod wpływem temperatury pęknie. Korpusu i innych elementów też nie polecałbym myć w zmywarce, bo nie wiadomo, jak materiał zareaguje z detergentami, więc zawsze jest to jakieś tam ryzyko. No i na pewno nie czyścimy w zmywarce cybuchów. Tu już na własnym doświadczeniu niestety się przekonałem, kiedy gościłem u siebie mamę i chcąc rozpalić szyszę, nie poznałem swojego cybucha, który zmienił kolor. Okazało się, że mama postanowiła wrzucić go do zmywarki. Nie powtarzajcie tego. I cóż, teraz wiecie, jak poprawnie trzeba czyścić fajkę wodną i akcesoria. A jak często to trzeba robić? Po każdym paleniu. Wiem, że taka dokładna pielęgnacja z wyciorem i chemią może zniechęcić do palenia i całego rytuału, ale warto przynajmniej myć szyszę zwykłą ciepłą wodą po każdym paleniu. A porządne czyszczenie robić raz w tygodniu. Myślę, że jeżeli od tego zależy nasze zdrowie i samopoczucie, to warto o nie dbać.
Jeżeli obejrzeliście do tego momentu, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Dzięki Waszym reakcjom i komentarzom będę wiedział, że nasze filmiki Wam się podobają i warto nagrywać więcej. Zapraszam na naszego Instagrama i Facebooka, a także do odwiedzenia sklepu w Warszawie przy Alei Prymasa Tysiąclecia 83A. Palcie dobrą sziszę i czystą. Gęstych chmur. Nara.